Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Jurek Drzewi, jestem zielarzem fitoterapii zachodniej i tradycyjnej medycyny chińskiej. Dzisiaj, proszę Państwa, następny zabójca, który jest nieco łaskawszy, ale podstępny. Jak się nazywa? Arytmia serca. Serce nasze zwykle bije w zorganizowany i skoordynowany sposób, natomiast arytmia powoduje nieprawidłowe jego bicie. Czasami jest nazywana dysrytmią. Jak się Państwo z tym spotkacie, to jest to samo. Arytmia może rozpocząć się w różnych częściach serca i może obejmować objawy zbyt szybkiego bicia serca lub zbyt wolnego bicia serca lub nieregularnego bicia serca. Problemy z różnymi częściami serca, a nawet z krwią pompowaną przez serce mogą wpływać na normalny rytm serca. Prawidłowy rytm serca ma znaczenie, to jest bardzo ważne, proszę Państwa, ponieważ serce zaopatruje całe ciało w składniki odżywcze, tlen oraz usuwa zanieczyszczenia z organizmu przemiany materii. Jak poważna jest arytmia serca? I tutaj właśnie to, co mówiłem Państwu na początku. Niektóre rodzaje arytmii są nieszkodliwe i nie wymagają leczenia. Pojawiają się sporadycznie i sporadycznie znikają. Inne niestety mogą nas narazić na ryzyko nawet zatrzymania akcji serca. Możemy stracić przytomność, możemy mieć bardzo poważny dyskomfort, jeżeli chodzi o samopoczucie. Jakie są rodzaje arytmii mięśnia sercowego? Arytmie nadkomorowe zaczynają się w przedsionkach, górnych komorach serca. Nadkomorowe oznacza nad komorami lub dolnymi komorami serca. Drugie, arytmie komorowe zaczynają się w komorach serca lub niższych komorach serca. Następne, bradyarytmie i rytmy węzłowe. Mogą się one zdarzać z powodu problemów w układzie przewodzącym serca, takich jak węzeł zatokowo-przedsionkowy SA, węzeł przedsionkowo-komorowy AV lub sieć Hisa-Purkiniego.
No i jak często występuje arytmia? Po przeprowadzeniu badań na naszym globusie okazuje się, że od 1,5 do 5% ludzi ma arytmię serca. Niektórzy nie mają objawów, co bardzo utrudnia oszacowanie liczby tych osób. W krajach rozwiniętych migotanie przedsionków jest najczęstszym rodzajem arytmii. Jakie są znaki ostrzegawcze arytmii? Kiedy możemy spodziewać się arytmii? Raz, arytmia serca może być cicha i nie dawać żadnych objawów. Dalej, kołatanie serca. Dalej, zawroty głowy lub oszołomienie. Dalej, epizody omdlenia. Dalej, duszność. Dalej, dyskomfort w klatce piersiowej. Dalej, osłabienie lub zmęczenie. Takie są objawy arytmii serca. Skąd się bierze arytmia serca? Co powoduje arytmię serca? Choroba wieńcowa. Dwa, dalej, drażliwa tkanka w sercu z powodów przyczyn genetycznych lub nabytych. Dalej, wysokie ciśnienie krwi. Dalej, zmiany w mięśniu sercowym, tak zwana kardiomiopatia. Dalej, zaburzenia zastawkowe. Dalej, zaburzenia równowagi elektrolitowej we krwi, na to zwracam Państwu uwagę. Dalej, uraz spowodowany zawałem serca. Dalej, proces gojenia po operacji serca i mogą wystąpić inne przyczyny z tego schorzenia. Ale jaka jest główna przyczyna arytmii? Większość arytmii, proszę Państwa, występuje z powodu problemu z tętnicami, zastawkami lub mięśniem serca. Jakie mamy czynniki ryzyka arytmii? I tak, 1. Używanie wyrobów tytoniowych, dalej picie alkoholu, dalej spożywanie napojów i pokarmów zawierających kofeinę, dalej przyjmowanie środków pobudzających, takich jak na przykład leki na przeziębienie, dalej wysokie ciśnienie krwi, dalej BMI, czyli wskaźnik masy ciała, jeżeli jest wyższy niż 30, możemy się spodziewać arytmii serca. Dalej wysoki poziom cukru we krwi, dalej bezdech senny. Jakie są powikłania arytmii? Jeżeli nie leczymy, jeżeli mamy ten gorszy typ arytmii, nie leczymy go, możemy się spodziewać osłabienia mięśnia sercowego, tak zwana kardiomiopatia. Czasami kardiomiopatia rozstrzeniowa to jest powiększenie serca i to o ile biceps jak jest większy, to dobrze, bo ma siłę ścisku, o tyle mięsień serca nie może być większy, bo wtedy słabnie jego akcja. Dalej zatrzymanie akcji serca, dalej udar mózgu. Jak diagnozuje się arytmię?
Lekarz może wykryć nieregularne bicie serca podczas badania, mierząc puls i osłuchując serce przez stetoskop. Po ocenie objawów, po przeprowadzeniu badania fizykalnego lekarz może zlecić badania jakie? I tu elektrokardiogram, tak zwany EKG. Dalej badania krwi, aby sprawdzić poziom elektrolitów lub poszukać problemu genetycznego. Dalej monitory ambulatoryjne. Dalej test warunków skrajnych. Dalej echokardiogram, dalej cewnikowanie serca, dalej badanie elektrofizjologiczne, tak zwane EPS, dalej test stołu przechylnego i dalej rezonans magnetyczny serca. Jak się leczy arytmię? To zależy od jej rodzaju i nasilenia. W niektórych wypadkach nie jest to konieczne, wystarczy zmiana sposobu życia, zmiana diety, ale niekiedy jest to konieczne. W ciężkich przypadkach leki, zmiany stylu życia, terapie, urządzenia i chirurgia. Takie są zasady leczenia arytmii. Leki, zmiany stylu życia, terapie, urządzenia i chirurgia. Jakie leki podajemy chorym na arytmię? Leki antyarytmiczne, które przekształcają arytmię w rytm zatokowy, czyli normalny, lub zapobiegają arytmii. Dalej leki kontrolujące tętno. Dalej leki przeciwzakrzepowe lub przeciwpłytkowe, takie jak warfaryna lub aspiryna, które zmniejszają ryzyko tworzenia się zakrzepów krwi, czyli rozrzedzają krew. Leki stosowane w leczeniu powiązanych schorzeń, które mogą powodować nieprawidłowy rytm serca. Zmiany stylu życia. I teraz tak, co możemy zrobić, żeby sobie poprawić kondycję serca? I tak, zarządzanie ciśnieniem krwi i poziomem cukru we krwi. Unikanie wyrobów tytoniowych. Ograniczenie spożywania alkoholu. Unikanie kofeiny i używek. Dążenie do zdrowej wagi ciała. Jakie są terapie medyczne w przypadku właśnie tej choroby? Kardiowersja jest to impuls elektryczny, synchronizuje serce i pozwala na przywrócenie normalnego rytmu. Ablacja cewnika. To jest cewnik wysyła energię elektryczną o wysokiej częstotliwości do małego obszaru tkanki w sercu, aby odłączyć ścieżkę nieprawidłowego rytmu. Ablacja może leczyć większość tej choroby, np. trzepotanie przedsionków, migotanie przedsionków oraz niektóre często skurcze przedsionkowe i komorowe.
Dalej, izolacja żył płucnych. Ten rodzaj ablacji tworzy pierścień blizn w celu wyizolowania obszarów, które mogą powodować migotanie przedsionków. Ten zabieg może pomóc osobom z częstym, napadowym lub uporczywym migotaniem przedsionku. Jakie są urządzenia przy tej chorobie? I tak, stały rozrusznik serca. Urządzenie to wysyła małe impulsy elektryczne do mięśnia sercowego, aby utrzymać normalne tętno i zapobiegać zbyt wolnemu biciu serca. Dalej, wszczepialny kardiowerter, defibrylator ICD. To urządzenie stale monitoruje rytm serca. Gdy wykryje bardzo szybki, nieprawidłowy rytm serca, dostarcza energię do mięśnia sercowego, aby biło ono w normalnym rytmie. Urządzenie to leczy często skurcz komorowy i migotanie komór zagrażające życiu rytmu serca. Dalej, rozruszniki defibrylatory dwukomorowe BV, zwane także terapią resynchronizacyjną serca lub CRT. Urządzenia te pomagają synchronizować skurcz lewej komory. Oprócz odprowadzeń, które przechodzą od prawej strony serca, mają odprowadzenie, które prowadzi do lewej komory. Mogą tego potrzebować osoby z niewydolnością serca i nieskoordynowanymi skurczami lewej komory serca. Dalej chirurgia. W leczeniu chorób serca mogą być przyczyną arytmii w tej operacji zastawek lub operacji pomostowania aortalno-wieńcowego. Dalej procedura labiryntu może skoordynować migotowanie przedsionków, które nie reguluje na leki ani niechirurgiczne metody leczenia. Dalej, w niektórych przypadkach usługodawca może umieścić elektrody stymulatora dwukomorowego, małe druty na sercu przy użyciu technik minimalnie inwazyjnych lub chirurgicznych. I te wszystkie chirurgiczne metody są, proszę Państwa, dla ludzi, którzy, tak jak tu było nadmienione, którzy nie mają możliwości leczyć się lekami lub zmianą stylu życia. I teraz powikłania i skutki uboczne leczenia arytmii serca. Jeżeli bierzemy lekarstwo na arytmię, jakie są skutki uboczne? Reakcje alergiczne, zawroty głowy, bóle głowy, krwawienia, rozstrój żołądka. Mogą być, nie są, tylko mogą być. Dalej, jeżeli mamy kardiowersję, jakie mogą być powikłania?
Embolizacja zakrzepów krwi, siniaki na skórze i wysypka na skórze. Dalej, ablacja cewnika. Jakie? Krwawienie, zakrzepy, udar mózgu, infekcje oraz uraz żyły lub tkanki serca. Izolacja żyły płucnej. Co się może zrobić? Reakcja alergiczna na barwnik, jeżeli jest używany. Dalej infekcja, dalej uraz serca, przełyku lub żyły albo uraz mózgu. Jeżeli wprowadzamy urządzenia, co się może dziać? Awaria urządzenia, infekcja, krwawienie, zapadnięte płuco. No i ostatni sposób, co się może dziać, jeżeli mamy chirurgiczne operacje. Krwawienie, infekcja, udar mózgu, zawał serca, potrzeba rozrusznika serca. Tak to wygląda. Teraz, jak szybko po zabiegu można poczuć się lepiej? To zależy, proszę Państwa, od procedury lub operacji. Zazwyczaj rekonwalescencja może zająć tygodnie lub miesiące. Jeżeli natomiast jest zabieg ablacja cewnika lub izolacja żył płucnych, arytmia może występować nawet przez kilka tygodni podczas gojenia. Jak można zmniejszyć ryzyko wystąpienia arytmii? I teraz tak. Odstawienie tytoniu, odstawienie lub ograniczenie alkoholu, ograniczenie lub odstawienie kofeiny. Niektóre osoby są wrażliwe na kofeinę i mogą zauważyć więcej objawów podczas używania produktów zawierających kofeinę, jak herbata, kawa, cola i niektóre dostępne leki bez recepty. Dalej, nie odstawienie używek, takich jak na przykład stymulanty w lekach na kaszel, na przeziębienie. Niektóre z tych leków zawierają składniki, które promują nieregularny rytm serca. Dalej, zarządzanie wysokim ciśnieniem krwi, czyli trzeba doprowadzić do normalnego ciśnienia. Doprowadzenie wagi do prawidłowego BMI. Dalej, zarządzanie poziomem cukru, leczenie bezdechu sennego, unikanie czynności, które mogą wywołać arytmię. Dalej, czego można się spodziewać przy arytmii? Można się spodziewać, tak jak było na początku powiedziane, łagodnych lub ciężkich objawów. Dzięki leczeniu, dzięki zmianie sposobu życia, przy arytmii można żyć pełnią życia. Niektóre osoby, proszę Państwa, z ciężkimi powikłaniami arytmii może nastąpić u nich zatrzymanie akcji serca, omdlenia i wtedy mogą przeżyć albo nie mogą, albo nie, zależy od sytuacji.
Jak długo trwa arytmia i leczenie? No proszę Państwa, także zależy od tego, jaki rodzaj mamy tej arytmii. Jeżeli jest to arytmia, która ma postać ciężką, wymaga leczenia do końca życia. Co jest zabronione podczas tej choroby? Spożywanie alkoholu i kofeiny trzeba drastycznie ograniczyć lub odstawić. I teraz, proszę Państwa, kiedy musimy wezwać pomoc? Jeżeli mamy problemy z oddychaniem, jeżeli mamy ciężki ból w klatce piersiowej i z uczuciem strachu przed śmiercią, jeżeli mamy zawroty głowy, jeżeli mamy słabe epizody omdlenia, jeżeli mamy problemy ze wzrokiem, jeżeli mamy, proszę Państwa, w końcu problemy z mową, wtedy, proszę Państwa, konieczne jest wezwanie pomocy, wezwanie karetki pogotowia. Oby nas tego nigdy to nie spotkało, ponieważ dzisiejszy zabójca, proszę Państwa, jest podstępny, działa podstępnie, ale bardzo niszczy nam zdrowie i na to trzeba uważać i trzeba wyeliminować czynniki, które mogą prowadzić do takich spraw. Tyle na dzisiaj. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za spotkanie dzisiejsze. Życzę Państwu zdrowia, życzę Państwu wszystkiego najlepszego. Jeżeli chcecie się więcej dowiedzieć na temat chorób, na temat zabójców naszego układu krążenia, polecam Państwu skorzystanie z książek, na które widzicie Państwo planszę na końcu naszego teraz nagrania. Możecie Państwo sobie napisać do mnie wyzdrowiejesz60@gmail.com i możecie Państwo, ja mogę wysłać Państwu pełną ofertę książkową, tam są i fragmenty, i omówiona książka, co tam jest, jak wygląda okładka, jak wygląda strona, wpis treści, co tam w tej książce jest. Także zapraszam Państwa bardzo gorąco, wszystkich uczestników Loży Kawoszy. <clears throat> Zapraszam jak zwykle w piątek na spotkanie na live'ie, które prowadzimy już od miesiąca prawie i będziemy prowadzić cały czas. Bardzo gorąco jeszcze raz dziękuję, życzę Państwu wszystkiego najlepszego. Do widzenia.